Sebastian Wojtysiak, fizyka dla klasy siódmej, moduł czwarty oddziaływania, kolejna odsłona. I kolejna tabelka. Tylko tym razem podałem tytuły rubryk. Jeśli pan Sebastian pisze tytuły rubryk, dwie lub trzy rzeczy, i to są takie tytuły krótkie, że chodzi o jakieś pojęcie, masa, ciężar, waga, no to należy się spodziewać, że w tej tabelce chodzi o to, że to są jakieś rzeczy, jakieś pojęcia, które mylą się uczniom i chodzi o to, żeby pokazać, że każde z nich znaczy coś innego, żeby ułatwić rozpoznawanie. Ja też zawsze mówię moim uczniom, no ja wam raczej nie będę dawał zadań pod tytułem napisz mi tabelkę i cztery cechy różne między masą, ciężarem, wagą. Mogę z jedną poprosić, ale to, co jest dla mnie najważniejsze, to żebyście nie mylili tych pojęć w zadaniach. I po to to jest, nie po to, żeby wykuć tabelkę bezmyślnie, tylko po to, żeby dzięki tej tabelce potem nie mylić sobie tych pojęć ze sobą. A to są trzy różne pojęcia, które no, mają pewne cechy wspólne parami, ale w ogólności każde znaczy coś innego. No i tak, po pierwsze, do jakiej kategorii pojęć należą? Masa to jest wielkość fizyczna. Ciężar to też jest wielkość fizyczna, więc tutaj nie dostrzeżemy różnicy. Natomiast waga dla fizyka to jest tylko i wyłącznie przyrząd. Ja to napiszę wielkimi literami z wykrzyknikiem. Waga to jest przyrząd. I teraz, przepraszam za fizyków, bo w języku potocznym mówi się waga na to, ile to jest kilogramów. W zadaniach, w podręcznikach z matematyki też się tak pisze, żeby jeszcze utrudniać życie. Matematycy niestety rzadko się konsultują z fizykami. Natomiast w fizyce tak się przyjęło. Przyjęło się określenie masa na to, co się wyraża w kilogramach, zaraz o tym powiemy. Natomiast słowo waga jest używane tylko w stosunku do przyrządu. Słuchajcie, no, trzeba się przestawić. Jak się uczycie języka obcego, to yy, też są jakieś takie słowa czy zwroty, które mają inny zakres znaczeniowy, tak? Yy, są różnego rodzaju synonimy, homonimy, homofony i yy, trzeba uważać, że to niekoniecznie jest to samo. I jest dużo żartów typu na przykład jak to yy, Polak słabo znający angielski posługuje się angielskim i jakoś głupio coś tłumaczy, że na przykład fugitive of circumstances, no to jest zbieg okoliczności, tak? No to moje ulubione. Także tutaj podobnie, no po prostu trzeba się troszkę przestawić. Od lat mówię, że może by mi któryś uczeń wreszcie się odważył i zrobił jako pomoc dydaktyczną taką tabelkę z zestawieniem właśnie, co mówi normalny człowiek, a co mówi fizyk, taki słownik z polskiego na nasze, ale jakoś nikt się nie zdecydował, bo to fajnie sobie wyobrazić, ale może jest po prostu nudne w przygotowaniu, nie wiem. Może za rzadko o tym mówię, a może nie obiecuję wystarczająco dobrej nagrody.
Cóż tam mamy dalej, żebym o niczym nie zapomniał? No właśnie, jednostka. To, co powiedziałem, tak? Masa jest wyrażana w kilogramach. Oczywiście też mogą być gramy, dekagramy, tony, ale piszę tę jednostkę, która jest dla nas podstawowa. No, kilogram to jest jedyna, gdzie jest tak nieszczęśliwie, że jest to kilo, jest ten przedrostek, ale to już o tym mówiłem na pewno. Ciężar wyrażany w, uwaga, uwaga, newtonach, bo ciężar jest siłą. Ciężar, możemy spokojnie na tym etapie postawić znak równości, że ciężar to jest to samo, co siła grawitacji, to jest to samo, co siła ciężkości. Chociaż są pewne subtelności różniące to i być może w szkole średniej dowiecie się, że nie, nie można tak do końca powiedzieć tego samego, ale to dopiero gdzieś tam przy sile od środkowej do środkowej. Natomiast spokojnie możemy sobie przyjąć na razie, że ciężar to jest to samo, co siła ciężkości, co siła grawitacji, więc jest wyrażony w newtonach, tak? No waga. Napiszę krechę, tak? No tutaj brak jednostki, nie ma sensu mówić o jednostce przyrządu. Tak. Co dalej? Kolejna rzecz to tylko do wielkości fizycznych, więc tutaj też będzie krecha. Wielkości fizyczne dzielą się na skalarne i wektorowe. To jest dobry moment, żeby o tym zacząć, jeszcze będzie w tym module. Wielkości skalarne to są takie, do których wystarczy sama liczba, nic więcej. Natomiast z wielkościami wektorowymi jest sprawa troszkę bardziej skomplikowana. A co to znaczy? A to już powiem, jak do tego przejdziemy. Także poczekajcie, to będzie za dwie odsłony, może za trzy. Także to jest skalar, czyli wielkość skalarna, nie mylić z rybką skalarem. A ciężar to jest wektor. Każda siła jest wektorem, jest wielkością wektorową. Dobrze. No i ostatnia sprawa. Tutaj też właściwie do wagi to nie będzie miało sensu. Chodzi głównie o różnicę masa-ciężar, no ale ta waga tutaj musiała się pojawić, żebyście wiedzieli, że to jest coś zupełnie z innej parafii. Mianowicie masa jest wszędzie taka sama. Jak to rozumieć? Tak? Ja już nie będę pisał tutaj wypracowań, tylko jak to rozumieć? Znaczy, że jeżeli mamy dane ciało i nic mu nie zrobimy, tak? Nie zjemy, nie połamiemy, nie spalimy, no to to ciało, czy ja je trzymam tutaj w ręku, czy ja je wyślę na Gibraltar, czy poleci na Księżyc, czy będzie gdzieś w przestrzeni kosmicznej, to ono będzie cały czas miało tę samą masę, tyle samo gramów czy kilogramów. I to kompletnie nie zależy od tego, gdzie ono jest. Natomiast ciężar, jako siła grawitacji, zależy od położenia we wszechświecie.
Zależy od miejsca. I napiszę we wszechświecie. Po co? Żeby wam uświadomić, że w naszych zadaniach prawie nigdy nie będzie to problem. To znaczy za chwilę zobaczycie jakiś przykład zadania, rzeczywiście Ziemia, Księżyc, porównanie coś tam, ale w typowych zadaniach z dynamiki, czy to w szkole podstawowej, czy w szkole średniej, kiedy będzie mowa o ciężarze, to nie będzie takiego problemu. To nie będzie takiego, że ciało przeniesiono gdzieś, to ten ciężar jest inny. To się praktycznie nie będzie zdarzało. Więc to jest po to, żebyście sobie zdawali sprawę, że okej, są sytuacje, kiedy jest inaczej. I teraz poświęcimy temu jakiś jeden przykład zadaniowy. Teraz, i to właściwie wykracza poza podstawę programową w szkole podstawowej, a w szkole średniej będziecie mieli jeden dość krótki dział na ten temat grawitacja, gdzie rzeczywiście będzie trochę inaczej, ale w codziennym doświadczeniu nie będziecie zauważali tej różnicy. W codziennym doświadczeniu będziecie postrzegali masę i ciężar jako coś bardzo mocno powiązane ze sobą. Powiem wprost. W codziennych sytuacjach, czyli kiedy sytuacja się dzieje gdzieś tam na Ziemi, blisko powierzchni Ziemi, czyli nie jakieś tam sto kilometrów w górę albo tysiąc kilometrów pod ziemią, to z bardzo dobrą dokładnością możemy powiedzieć, że ciężar jest proporcjonalny do masy. Ciężar jest proporcjonalny do masy i wygląda to tak, że ten ciężar F C napiszę, czyli siła ciężkości. F to będzie oznaczenie na siłę. Force po angielsku. To jest masa, M jak masa, razy G. I to G nazywamy przyspieszeniem ziemskim. Ja to napiszę, bo uczniowie często źle na to mówią. To się nazywa przyspieszenie ziemskie. Dlaczego taka nazwa? To w następnym module, mam nadzieję, stanie się jasne. Przyspieszenie ziemskie. I to G to jest około dziesięć newtonów na kilogram. Około, bo w lepszym przybliżeniu to jest dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych. I tutaj też uczulam Was na to, to dla takich ciekawskich, tak? Dla tych, którzy chcą głębiej rozumieć fizykę. To, że mamy jakieś okrągłe liczby typu, że litr wody waży kilogram, to jest to, że sobie tak wybraliśmy jednostki. Ale jednostka siły nie jest nową jednostką niezależną, ona wynika z kilograma, metra i sekundy. I to, że to jest dziesięć newtonów na kilogram około, to jest przypadek. To jest czysty fakt, że wyszła okrągła liczba i że można łatwo w szkole liczyć. To jest naprawdę czysty przypadek, że tak wyszło. Podobnie jak czystym przypadkiem jest, że średnie ciśnienie atmosferyczne to jest około tysiąca hektopaskali. To jest przypadek. Jedno jest przypadkiem, drugie jest przypadkiem. To są absolutnie rzeczy niezależne od... To, to nie jest tak, że o, specjalnie sobie fizycy tak, tak wybrali. Nie, fizycy sobie wybierają jak najmniej rzeczy, a te przy okazji wyszły na okrągło. O, i ten wzór pozwala przeliczać masę na ciężar i ciężar na masę. I jeszcze jedna rzecz, która będzie potrzebna Wam, zanim przejdziemy do przykładów zadaniowych z tej części modułu. Mianowicie, mówię z tej części modułu przykładów zadaniowych, to pewnie możecie się domyślać, że kiedyś po prostu to było bardziej pokawałkowane. To jest dość duży moduł. Jeden z większych tak naprawdę, jeśli chodzi o fizykę w siódmej klasie. Ostatnia informacja jest taka, że jeżeli jakieś ciało porusza się i doznaje oporu, czy to jest tarcie, czy opór powietrza, to ta siła oporu zawsze przeciwdziała ruchowi, czyli zawsze jest przeciwnie niż kierunek i zwrot ruchu. Co znaczy zwrot, to jeszcze się dowiecie, tak? Ale przeciwnie do ruchu, czyli jeżeli ciało porusza się w dół, to siła oporu będzie zawsze w górę. I to będzie potrzebne do zadań, do których przejdziemy w kolejnej odsłonie. Zostańcie ze mną. Sebastian Wojtysiak, fizyka dla klasy siódmej, moduł czwarty, oddziaływania. Pierwsza odsłona z zadaniami, ale jeszcze będzie przeplatana teorią. Póki co do teorii związanej z masą i z ciężarem trzy przykłady zadaniowe. Dwa obliczeniowe, jeden taki koncepcyjny. Cóż mamy? Zadanie jeden cztery jeden. Treść jest następująca. Jaka byłaby moja masa, waga i ciężar na Księżycu? Na Ziemi waga wskazuje siedemdziesiąt dwa kilogramy, gdy na nią staje. Grawitacja Księżyca jest sześć razy słabsza niż ziemska. Zadanie jest sformułowane w sposób wredny. Oczywiście chodzi o to, żeby się nie pogubić. Pytania są o trzy rzeczy. Masę, wagę i ciężar na Księżycu. Czyli masa K, ciężar na Księżycu i waga na Księżycu. To może najpierw się rozprawmy z wagą na Księżycu. Tutaj należy odpowiedzieć albo, że pytanie ma sensu, albo odpowiedzieć, a taka, jaką sobie zabiorę ze sobą. Bo to jest przyrząd, tak? Więc trzeba tutaj sobie odpowiednio poradzić z tym pytaniem, które jest wredne. Po drugie, waga wskazuje na Ziemi siedemdziesiąt dwa kilogramy. Coś się nie zmienia. Masa czy ciężar? Masa. Czyli to ta masa wynosi siedemdziesiąt dwa kilogramy, tylko czy to jest dobra jednostka? Tak, to jest dobra jednostka, bo wagi są często wyskalowane na to, żeby od razu pokazywać masę, zakładając, że jesteśmy na Ziemi i nie ma wielu innych przeszkód, ale to też kiedyś o tym chyba opowiadałem.
To jest to siedemdziesiąt dwa kilogramy. A teraz pytanie ciężar. Teraz już trzeba zastanowić. Grawitacja na Księżycu jest sześć razy słabsza, czyli ciężar będzie sześć razy mniejszy. Ale to może najpierw policzmy ciężar na Ziemi, tak? Czyli ten ciężar na Ziemi, na przykład F Z, tak? To będzie siedemdziesiąt dwa kilogramy razy to, co pokazywałem przed chwilą, ten przelicznik dziesięć newtonów na kilogram. Tak się przelicza masa na ciężar. Hop, siedemdziesiąt dwa razy dziesięć, siedemset dwadzieścia newtonów. I teraz to w takim razie siła na Księżycu, ponieważ jest sześć razy słabsza, to trzeba podzielić na sześć, tak? No to piszę kreskę ułamkową siedemset dwadzieścia newtonów przez sześć i to będzie sto dwadzieścia newtonów. O, i taka jest odpowiedź tutaj. No i to jest koniec tego zadania. Zadanie drugie, koncepcyjne. Adaś i Jaś trzymali po kamieniu w prawej i po piórku w lewej ręce. Zrzucili je swobodnie, czyli bez nadawania im prędkości. Jednocześnie z tej samej wysokości, przy czym Jaś do rury próżniowej, a Adaś w powietrzu. Pytanie, w jakiej kolejności przedmioty uderzyły o ziemię i dlaczego? Dla tych, którzy nie wiedzą, rura próżniowa to jest taki fajny przyrząd, w którym nie ma powietrza. Powietrze zostało odessane, w związku z czym nie ma żadnych oporów związanych z obecnością tego powietrza. To zadanie pod pewnymi względami pasuje tutaj do tego modułu, do tej jego części, pod pewnymi względami do szóstego modułu na temat oporów ruchu i tarcia. No słuchajcie, no podział na moduły jest sztuczny, tak? Nie da się tego przeskoczyć. Narysujmy sobie sytuację, tak? Mamy dwóch chłopców jednakowego wzrostu. To jest Adaś, po to, żeby dobrze potem odpowiadać na pytanie. To jest Jaś, tak? Powiedzmy, że stoją tyłem do nas, żeby nam się nie myliło, gdzie jest lewa, gdzie jest prawa, tak? Czyli tu jest lewa, tu jest prawa, tak? Oni stoją tyłem do nas. I co? W prawej po piórku trzymają. Czyli tak, tu jest prawa. Tu mają piórkę. Wiem, że jestem mistrzem rysowania, nie musicie mi tego mówić. A w lewej ręce mają po kamieniu. Dobrze. O tak to wygląda.
Tak, czy odwrotnie? Trzymali po kamieniu w prawej i po piórku w lewej ręce. Ojej. Piórko miało być w lewej ręce. No to widzicie, nie umiem czytać. To jednak nie jest takie proste, jak się jednocześnie mówi i czyta. To jeszcze raz. Trzymali po kamieniu w prawej, czyli tu napiszmy, że jest prawa, i po piórku w lewej. Dobra. Czyli jednak bardzo chcieli być buzią do nas. Dobrze. No i cóż. Pytanie, w jakiej kolejności przedmioty uderzyły o ziemię i dlaczego. A i jeszcze trzeba, jeszcze trzeba zaznaczyć, który ma rurę próżniową, tak? Yy... Przy czym jaś do rury próżniowej. Dobra. Hop, tu ma jedną rurę, tu ma drugą rurę. I one są gdzieś tam zamknięte. Tak, tutaj nie ma, nie ma dostępu powietrza. To jest oczywiście dość abstrakcyjne, jak on mógł to zrobić, tak trzymając w ręce, ale to jest pewne uproszczenie, żeby, żeby nie skomplikować jeszcze bardziej treści zadania. Teraz tak. Domyślacie się pewnie, że tu, gdzie jest rura próżniowa, będzie szybciej, bo powietrze nie będzie hamowało. Więc w rurze próżniowej przedmioty spadają szybciej niż w powietrzu. No i intuicja mówi, że kamień spada szybciej, tak? Więc intuicja mówi, żeby tu postawić jedynkę. Ale pytanie, co z tym piórkiem? Z tym piórkiem, które też jest w rurze próżniowej. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć, jak coś takiego wygląda w warunkach bez oporu powietrza, to można znaleźć na YouTubie film, może go podlinkuję, film z roku sześćdziesiątego dziewiątego, nagranie z lądowania na Księżycu, gdzie Armstrong w jednej ręce trzyma młotek, w drugiej piórko i upuszcza je. I co się dzieje? One spadają jednocześnie. Kiedy nie ma oporu powietrza, to nie ma żadnego znaczenia, jakie rozmiary ma ciało, jaką ma masę, bo tutaj Ziemia przyciąga wszystkie przedmioty tak samo. Tak, oczywiście tutaj siła przyciągania będzie dużo mniejsza, ale też, yy, też w związku z tym masa, gdy masa będzie mniejsza, to i tak to przyspieszenie ziemskie będzie takie samo. Tak, to też będzie troszkę lepiej zrozumiałe pod koniec tego działu, ale uważam, że to jest dobry moment, żeby to zadanie pokazać i zostawić je do wrócenia do niego, kiedy już przetrawicie i piąty moduł, i szósty moduł. Także tutaj ex aequo. Kamień upuszczony w powietrzu, choćby nie wiem jak ładny miał kształt, dozna troszkę oporu powietrza i on będzie Napiszę trzeci, no bo tak naprawdę pierwsze miejsce ex aequo oznacza, że to już jest trzecie, nie drugie. No i wreszcie piórko. No piórko opuszczone w powietrzu, rzecz jasna, nie ma żadnych szans. Czwóreczka. I taka będzie właśnie kolejność. Zachęcam, żeby wrócić do tego zadania na spokojnie, kiedy będziecie mieli cały dział dynamika przetrawiony. Zostańcie ze mną, jeszcze jeden przykład zadania przed nami. Jesteśmy przy masie i ciężarze, trzeci przykład zadaniowy. Zadanie jeden cztery trzy. Treść jest następująca. Oblicz długość krawędzi sześcianu wykonanego z żelaza, którego ciężar wynosi dwie dziesiąte kilonewtona, a gęstość żelaza jest równa siedem tysięcy osiemset kilogramów na metr sześcienny. Wydaje się trochę mało danych, tak? Bo co tu mamy dane? Mamy dane jedynie, że ciężar wynosi, to że F, bo nie ma innych sił, to wystarczy F. dwie dziesiąte kilonewtona. No, okej, podana jest gęstość, mogłoby w ogóle być nie być podana, mogłoby być słowo tylko żelazo, ale jest podana, tak? Żeby nie było aż takiej konsternacji, że mało informacji. Mamy gęstość też, wcale nie jest tylko o żelazie, to nie oznaczam, tylko po prostu piszę D. siedem tysięcy osiemset kilogramów na metr sześcienny. Szukana jest krawędź sześcianu. To narysujmy sobie, że to jest sześcian. Coś takiego. No i on ma bok A. No i teraz wydaje się, że coś mało wiadomo. Ale spróbujmy to zadanie zrobić taką metodą, że próbujemy coś ułożyć. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Kiedyś na nauce dydaktyki miałem o tym, ale w każdym razie jest taka metoda, że mamy to, co mamy i próbujemy z tego coś policzyć i może się uda. No bo tak się wydaje, że gdzie ten sześcian, co w ogóle? Ale spróbujmy policzyć po prostu to, co się da. Mamy siłę ciężkości. Dopiero co się uczyliśmy, że siła ciężkości pozwala policzyć masę, a z tej masy coś powinno wyjść. Czyli co? Widzieliśmy, że siła ciężkości to jest masa razy przyspieszenie ziemskie. No to jak chcemy policzyć masę, no to musimy podzielić obie strony przez G, czyli po zamianie stron masa to będzie siła podzielona przez przyspieszenie ziemskie. Czyli to będzie, a może zamieńmy sobie od razu, co? dwie dziesiąte kilonewtona to dwie dziesiąte z tysiąca, czyli dwieście, tak? dwieście newtonów. To będzie dwieście newtonów przez dziesięć newtonów na kilogram.
Newtony się skracają, zostaje dwadzieścia kilogramów. Jak ktoś tak nie lubi, to tu się da pominąć. Znaczy tu się da pominąć akurat, tak? Bo jak się zapamiętasz, aha, okej, dobra, ciężar to jest dziesięć newtonów na każdy kilogram. To można powiedzieć, a dwieście newtonów. dziesięć newtonów to jest jeden kilogram. Aha, no to sto newtonów to jest dziesięć kilogramów, no to dwieście to jest dwadzieścia kilogramów. Można tak i to jest okej. I jakby ja moim uczniom mówię, że jeżeli bez obliczeń mi napiszą z ciężaru masę, to akceptuję to, że okej, to się da jakoś w głowie policzyć, chociaż dobrze jest coś zaznaczyć jednak, żeby nie było, że to jest przepisane albo zgadnięte. No dobra, mamy te dwadzieścia kilogramów. I co teraz? Mamy dwadzieścia kilogramów, nie wykorzystaliśmy gęstości. No tak, wiemy, że żelazo, tak jak mówię, mogła ta gęstość nie być podana, tylko trzeba by sprawdzić. Ok, jeżeli mamy masę, chodzi o to, żebyście mieli świadomość, że jak macie podany ciężar jakiejś substancji, czy jakiegoś ciała, macie ciężar ciała podany, to z tego macie masę. A jeżeli masę ciała i wiecie, co to jest za ciało, w sensie jakiej substancji wykonane, to z tej masy i gęstości możecie policzyć objętość. Czyli chodzi o to, żebyście byli świadomi, że jak w zadaniu będzie podany ciężar i materiał, z jakiego wykonane jest ciało, to tak naprawdę oznacza, że, że wy macie objętość. Bo z ciężaru policzycie masę, gęstość znajdziecie gdzieś w jakichś tablicach i z tego macie objętość. Tylko jak? No, pamiętamy, że gęstość to jest masa przez objętość i różnymi sposobami można dojść, już nie będę tego po raz kolejny pokazywał, że objętość to będzie masa przez gęstość. Czyli dwadzieścia kilogramów przez siedem tysięcy osiemset kilogramów na metr sześcienny. Dobra, to posłużę się kalkulatorem. No to jest około dwadzieścia sześć dziesięciotysięcznych, tak zaokrąglając, tak? Metra sześciennego. No to co? Zróbmy z tego przyjaźniejsze jednostki, tak? Jak przesuniemy przecinek o trzy miejsca, to się zrobią nam z metrów sześciennych decymetry sześcienne. No bo metr to jest dziesięć decymetrów razy dziesięć decymetrów razy dziesięć decymetrów, trzy strony, tak? A jak jeszcze o trzy miejsca, to nam się zrobią centymetry sześcienne, no bo tak samo decymetr to jest dziesięć centymetrów, czyli dziesięć razy dziesięć razy dziesięć w trzech wymiarach. Czyli co? To jest około dwa tysiące sześćset, to jest oczywiście zaokrąglone, centymetrów sześciennych. Dobra. No i teraz, ale pytanie jest nie o objętość, tylko o krawędź, tak? No ale wiemy, że, mam nadzieję, że wiecie z matematyki, że objętość sześcianu to jest a do trzeciej, czyli to jest bok razy bok razy bok. No i teraz tutaj potrzeba odpowiedniej matematyki. Jest takie działanie jak pierwiastek sześcienny, które pozwala to policzyć, że w takim razie a to jest pierwiastek sześcienny z v. Nie musicie tego znać oczywiście. To nie jest zadanie dla wszystkich, to nie jest zadanie, które nadaje się na sprawdzian z fizyki. Ale jest takie działanie, które pozwala znaleźć i możecie je mieć na kalkulatorze. I wtedy będzie w centymetrach. No dobra, ale jak wybrnąć, jeżeli chcemy dać jakiś wynik, albo na przykład jest test zamknięty, jest pięć odpowiedzi, nie mamy kalkulatora. No to teraz to jest matma, nie? To jest takie, taka umiejętność szacowania. Aha, jaka liczba podniesiona do trzeciej da nam dwa tysiące sześćset? No i teraz coś trzeba kombinować. Tak, dziesięć do trzeciej to jest ile? tysiąc. No to coś więcej niż dziesięć, tak? No dobrze. A jak będzie dwanaście do trzeciej? A sprawdźmy sobie, nie? Może powiedzmy, że nie macie pierwiastka sześciennego kalkulatorze, ale macie kalkulator, tak? sto czterdzieści cztery razy dwanaście to jest tysiąc siedemset dwadzieścia osiem. Dobra, to może piętnaście. piętnaście razy dwieście dwadzieścia pięć, no bo kwadraty to pamiętam. E, coś źle nacisnąłem. piętnaście razy dwieście dwadzieścia pięć. trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć. O, to trochę za dużo. To może czternaście. czternaście razy sto dziewięćdziesiąt sześć. dwa tysiące siedemset czterdzieści cztery. O, i to jest blisko. trzynaście chyba nie będzie tak blisko. Sprawdźmy. trzynaście razy sto sześćdziesiąt dziewięć. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem. Czyli spokojnie można napisać, że A to jest około czternastu centymetrów. A jeżeli ktoś chce na pewno sprawdzić, czy nie przestrzelił, czy to jest bliżej trzynastu niż czternastu, to po prostu wpisujemy trzynaście i pół. trzynaście i pół razy trzynaście i pół razy trzynaście i pół to się równa dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt, czyli jest mniej. Ok. Czyli wynik jest gdzieś między trzynaście i pół a czternaście. Czyli jak najbardziej jest to dobre przybliżenie. I co można sobie poradzić? Można. Czy takie zgadywanie jest słuszne? Matematyk powie. Tak, można pod warunkiem, że wiemy, że ta funkcja jest monotoniczna. Czy dokładniej w tym przypadku, że jest rosnąca. Czyli im większe a, tym większe v. Im większe a, tym większe a sześcian. No, tak jest. Tak jest. Nie pokażę Wam dowodu matematycznego na to, bo to nie jest miejsce na to, ale yy, jak najbardziej to, co zrobiłem, było uprawnione. To nie było na zasadzie takiej, że o, zróbmy coś, bo nie umiemy. Nie, to było jak najbardziej uprawnione i mam nadzieję, że też Was satysfakcjonuje. No i po tej matematycznej dygresji, która była potrzebna do tak sformułowanego zadania, dziękuję za część zadaniową, ale to nie jest koniec tego modułu, to jest długi, rozbudowany moduł. Czeka nas jeszcze część na temat być może najciekawszy, bo o tym być może nic jeszcze nie wiecie, a w fizyce bardzo się przydaje, mianowicie o wektorach, więc zostańcie ze mną, za chwilę będzie o wektorach.